Dzień dobry ponownie. Kilka minut o tym, z jakich gatunków drzew najlepiej jest robić kosiska do kos. Proszę Państwa, kupne kosiska, kupne kosiska najczęściej e, kupujemy w sklepach lub na targowiskach kosiska, które są wykonane na przykład z topoli, z osicy albo no to jest akurat z sosny, ale widzimy, że to jest z grubej deski sosnowej, te łyka sosny uciekają na bok. Ono, jeśli nie zadbamy o takie kosisko, to ono nam może pęknąć właśnie w skos i wtedy, yy, wtedy się rozleci. Natomiast z czego robiono i robi się kosiska? Otóż oczywiście klasyką klasyki jest młoda jodełka. Ja nie robię z młodych jodełek, dlatego że no, yy, po pierwsze byłoby to przestępstwo wyciąć w lesie, aczkolwiek tam, gdzie przecinają leśnicy, jest bardzo dużo naniszczonych młodych jodełek, uschniętych. No więc jeżeli jest jakaś uschnięta jodła, no to wiadomo, że wtedy krzywdy przyrodzie nie robimy i możemy wykorzystać. Świerk jest za lekki i za miękki, moim zdaniem. Sosna młoda też się nie nadaje do tego, dlatego yy, polecam zupełnie inne drzewa. Ja preferuję przede wszystkim wierzbę iwę, o której już mówiłem. Tu mam typowe. Bardzo podobne style możemy robić z, z normalnej wierzby. Jak mamy te polskie wierzby, takie chopinowskie, prawda? I od nich odrasta mnóstwo takich prostych, upatrujemy gdzieś i z, yy, z takiej zwykłej wierzby yy, naprawdę kosisko jest bardzo dobre. Tu mam kosisko wykonane z olszaka, czyli olszy czarnej albo olszy szarej, pospolitego drzewa. Bardzo dużo rośnie, zwłaszcza kto tam się zna na geografii, to wie, że na łęgach, grądach, olsach, czyli gdzieś w dolinach rzecznych pełno młodych olszaków rośnie i nawet, nawet jest to mocny i bardzo lekki styl. To jest akurat z olszy szarej, młodej, lekki, porządny styl. Rączka tu akurat jest zrobiona z buka, ale rączki, no to proszę Państwa, tu różne gatunki drzew można stosować. Nawet jabłonkę, czy śliwkę, czy cokolwiek innego. E, tu z kolei mam, y, mam styl wykonany z młodego jesiona. W takim kiedyś tam y, widziałem pniaka jesiona i pełno było młodych odrostów, młodych jesionów na nim rosło, więc jednego uciąłem, wielkiej krzywdy przyrodzie nie wyrządziłem. Jest dosyć, nie jest taki idealnie lekki, ja go wypłaszczyłem, żeby był jeszcze lżejszy i w sumie wyszedł bardzo mocny, solidny styl. Świetne, yy, świetne kosisko. Bardzo dobry jest również wiąz, pełno młodych wiązów gdzieś w gęstwinach, yy, yy, jak rośnie, to można z tego korzystać.
Przypominam o tym, że jeżeli szukamy materiału na takie kosisko, to oczywiście idziemy w takie zakamarki lasu, czy, czy, czy właśnie yy, takich lasów typowo rzecznych, gdzie jest duże zagęszczenie tych młodych drzewek, żeby przyrodzie wielkiej krzywdy nie zrobić. Natomiast yy, klasycznie, proszę Państwa, najlepiej lubię yy, robić yy, kosiska z czeremchy. Czeremcha jest bardzo pospolitym yy, drzewem, które rośnie przy rzekach i przy strumieniach. Czasami są tak wielkie gęstwiny, że się te czeremchy ścigają między sobą, więc jak utniemy jakąś młodą czeremchę w gęstwinie, no to nie skrzywdzimy natury. I to jest bardzo solidne drzewo. Ono śmierdzi. Zresztą ona ma bardzo brzydkie nazwy, ponieważ ludowa nazwa czeremchy to jest kurcipa albo śmierdziucha. Ale jak oskurujemy i wysuszymy, to jest bardzo dobre, lekkie, a niesamowicie mocne drzewo. Na przykład style do siekiery można też robić z czeremchy i wychodzą bardzo dobre. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest również to, żeby szykując drzewo na kosisko, było one, było ono w lesie ucięte w okresie jesiennym, dla, oskurowane, dlatego że ono wtedy nie ma soków. Suszymy je w zimie, na przykład pod jakimś, pod jakąś wiatą i ono wtedy nie popęka nam w trakcie suszenia. Kiedyś też preferowałem klony, ale klon jest może i mocny, jest taki przyjemny w dotyku, ale klon niestety w trakcie suszenia, nawet ten urżnięty przeze mnie gdzieś w lesie jesienią, niestety dostaje później takiej krzywizny, często się wygina, może dlatego Norwegowie z klonu czy Kanadyjczycy robią narty, bo chyba, chyba się to drzewo nadaje na, na to, żeby go w parze na przykład wyginać na narty. Te drzewa polecam i z nich kosiska są bardzo dobre. Nie robimy natomiast na pewno kosisk z takich ciężkich i twardych drzew, jak na przykład buk, grab, yy, dąb czy akacja, bo one są za twarde i za ciężkie przede wszystkim, a wiadomo, że kosa jak jest ciężka, no to wtedy trzeba wkładać bardzo dużo energii, jeżeli mamy dużo pracy do wykonania. Czasami można też zrobić z leszczyny. Tu jest akurat prymitywne dosyć kosisko wykonane z leszczyny, ale to tylko eksperymentalnie robiłem. Polecam naprawdę czeremchę i wierzbę iwę, bo jest ich dużo, nie niszczymy przyrody, a są to bardzo przyjemne drzewa, z których style i kosiska bardzo Państwu polecam. To tyle, dziękuję.